Jesteśmy dzisiaj w tę piękną, słoneczną pogodę w Błoniu, gdzie dzisiaj jest rozgrywany turniej warcabowy, a jutro szachowy w ramach Warcaby i Szachy z misją Kampinos. Błonie to serce Mazowsza, powiedziałbym, biorąc pod uwagę aktywność tego klubu organizacyjnie i szkoleniowo dla młodych adeptów warcabowego sportu. Wszyscy są przekonani o tym, jak wiele korzyści gra w warcaby niesie, bo poza tym, że rozwija pamięć, koncentrację, wyobraźnię, uczy logicznego i strategicznego myślenia, to pozwala też dzieciom, szczególnie w takich ryzykownych, zdalnych czasach, przysposobić się społecznie, poznać rówieśników, integrować się z nimi.
Po raz pierwszy organizujemy w Multicentrum Warcaby i Szachy z misją Kampinos turniej dwudniowy, właśnie jeden poświęcony pierwszy dzień warcabom, drugi szachom. Młodzież i dorośli mogą się zmagać między sobą, z czego się bardzo cieszymy właśnie, że te gry umysłowe, te właśnie bardzo stare, jedne z najstarszych gier planszowych możemy popularyzować i właśnie wspólnie tutaj z Olimpem razem organizować taki ciekawy turniej.
Dzieci grają dzisiaj w szachy. Bardzo dużo jest warcabistów, którzy wczoraj grali i bardzo nas to cieszy i zarówno w kategoriach open, jak i w kategoriach dziecięcych. Gramy w czterech kategoriach wiekowych. Rozstrzygnięcie, mam nadzieję, nastąpi już niedługo. No i co? Dobrze się bawimy. Propagujemy generalnie szachy i warcaby i gry logiczne. Chcemy, żeby dzieci poznały obydwie dyscypliny, żeby się w nich rozwijały, żeby wzbogacały swoje dodatkowe zajęcia pozaszkolne. Właśnie ku temu powstał to wydarzenie i ten turniej.